Babyś, Centrum Zabawek i Artykułów Dziecięcych U L i Końskie ulica Gimnazjalna trzynaście to najlepsze miejsce do wyboru prezentu na Mikołaja oraz na Gwiazdkę. Ogromny wybór zabawek, gier, ubranek i odzieży dziecięcej, największe hity i sprawdzone klasyki. Teraz w świetnych, świątecznych cenach. Dla Bruna Słowińskiego i Stasia Laurmana społeczność Szkoły Podstawowej numer jeden w Końskich przygotowała specjalny kiermasz świąteczny. Rozpoczął się on w poniedziałek i potrwa dwa dni.
Odbywa się tutaj kiermasz świąteczny na leczenie Stanisława Laurmana i y, na y, rehabilitację Stanisława Laurmana i leczenie Bruna Słowińskiego. Można między innymi zakupić sobie herbatę zimową, różne y, ładne stroiki. Więc zapraszam wszystkich do szkoły podstawowej numer jeden.
Kiermasz trwa od godziny ósmej bodajże do godziny czternastej dwadzieścia pięć.
Wszystkie rodzaje ozdób świątecznych, stroiki, można nawet y, kupić coś do jedzenia.
To, co nam się spodoba, możemy wziąć sobie ze specjalnie przygotowanych stoisk po wrzuceniu środków do puszek. Kiermasz w placówce edukacyjnej znajdującej się przy ulicy Armii Krajowej w Końskich potrwa także we wtorek. Każdy może wstąpić do szkoły, by kupić coś ładnego, a przy okazji wspomóc młodych konecczan walczących o zdrowie.